Siemanko widzowie, w dzisiejszym odcinku będę podróżował do Tokio i porównamy sobie dwa najlep- najlepiej oceniane i najgorzej oceniane hotele. Chyba samolot już wylądował. A po co mi taki paralizator? Bez, bez sensu. Wysiadamy. Wow, jak to nawet super wygląda. Bilet. Dobra, jest. Co jest? Dobra, musimy sobie zamówić taksówkę. To znaczy z hotelu. Dobra, zgłaszam się. Tak, podjedzie taksówka żółta. Odbiór, okej. To teraz sobie widzowie poczekam na, taksu- na taksi z hotelu. No ile można czekać? Dobra, ja tu widzowie sobie przy- przysupnę. Już jedzie chyba podobno. Taksówka. Dobra. No ile można czekać, widzowie? Dobra, poczekamy. Chętnie na taksówkę. No, dobra, ja sobie trochę poprzeglądam internet. I zrobię sobie selfie. O, chyba coś już jedzie. Tak, apka mi pokazuje, że jedzie. Podjechała taksi. Dzień dobry, proszę pana. Dzień dobry. Proszę mnie zawieźć do hotelu. Wiem, wiem, ja pracuję przecież w hotelu. Dobra. Dobra, widzowie, jedziemy do hotelu. O, jest już. Jak późno. Chyba dwudziesta druga albo dwudziesta trzecia. Ale to jest nieważne. Dla mnie najważniejsza jest jakość tego hotelu. Dobra, wysiadamy z taksówki. Proszę na mnie zaczekać. Dobra. Dobra, poczekam. Dobra, i ja idę już do hotelu. Bo jest mi zimno bardzo. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Poproszę pokój jakiś e, niebieski. Tak, proszę niebieski pokój.
Piętro pierwsze, jedenaste.
Dobra.
Jedenasty pokój.
Okej.
Jest. Okej, dziękuję bardzo pani.
On jest bardziej granatowy, ale...
Dobra, mi będzie pasował. A to z dwunaście, proszę pani, jest niebieski. Ale nic się nie stało. Mogę mieć dwunastkę? Jest, jest tak późno, widzowie. Zgaszę sobie światło i pójdę.
Przepraszam, pomyliłam się, dwanaście.
Dobrze, nic się nie stało. Ja idę już spać.
Jak coś, to tutaj się obsługę zawoła, tak?
Dobrze. W sumie czemu sobie nie zamówić teraz obiadku? Znaczy kolacji. Dobra, dzwonimy na dzwonek serwisowy.
O, ktoś dzwoni. Już jadę. Tak.
E, chciałbym zamówić sobie jakieś kolację. A nie, jednak nie, przepraszam, bo jest dwunasta w nocy. Jednak nie, do widzenia.
Jutro śniadanie jest o dziewiątej.
Dobra, bardzo pani dziękuję.
Może pan przyjść o ósmej, będziemy gotowi.
Dobra. Pójdę spać. O, już szósta. Dobra, wstajemy. Ciekawe, czy ta pani będzie taka miła i poczęstuje jak trochę wcześniej. Mam nadzieję, że będzie taka miła. O, a, moja noga! Dzień dobry, czy naprawdę muszę czekać do dziewiątej?
Nie, tutaj już są przygotowane naleśniki.
Dobra, bardzo pani dziękuję.
Proszę bardzo.
Mniam, ale pyszne te naleśniki. Dziękuję pani bardzo.
E, proszę bardzo. Gdyby pan chciał coś e, zamówić, to oczywiście można... I ob- obiady są o trzynastej.
Mogę? Mogę pani wy- mogę wypożyczyć hulajnogę od hotelu?
E, na dworze stoją.
Dziękuję. Do widzenia.
Do widzenia.
Ale fajny ten hotel moim zdaniem. Później zamierzam sobie pójść na basen, ale teraz pójdę sobie. Śniadanie zjedzone. To co można robić w Tokio? A, tak, wiem. Pójdziemy sobie na jakieś ciasteczko. Do Starbucksa. Ale pyszne, to sobie weźmiemy. Tosta. Super. Zjedzone. Teraz trzeba trochę pozwiedzać te Tokio.
Uuu, wow, ale wysokie budynki. No super to wygląda. Spróbuję lodów. Milkshake. Super. Niam. Pyszne. Dobra, teraz idę na basen. Let's go. Wow, ale super basen. Pewnie tam będzie. Ja idę na basen w razie czego, proszę pani.
Dobrze. A ja przygotuję obiad.
Ale super basen! Proszę pani, wie pani, że jest dopiero ósma rano?
No wiem, wiem.
A ja nie będę, nie chcę iść obiadu o ósmej. Dobra, wracam sobie do pokoju. Bo wszystko już wie, zobaczyłem, co chciałem zobaczyć. Wezmę sobie jakąś telewizję. No tak, bo tam nie ma telewizji, ale to nic. Okna? Dzwonek? Przepraszam, proszę pani, jednak nie chcę dzwonka. Bardzo panie przepraszam.
Okej. Proszę pana, mam pytanie, czy...
Tak?
Mm, bo zaraz będę sprzątać inny pokój i później będę sprzątać ten pokój. Czy idzie pan gdzieś?
Tak. O wow, jeszcze. Wow, pójdę sobie teraz na dół.
Proszę pana, proszę pana.
Wow, ale super.
Proszę pana, hotel zostanie...
Jak super. Teraz mogę sobie usiąść w pokoju i dokończyć sobie tosta. Wow.
Proszę pana, hotel zostanie zalany.
Tak? Został zalany?
Zostanie niedługo. Teraz jeszcze trochę jest wody.
Dobra, to ja muszę, muszę, to znaczy, że muszę się wyprowadzić?
Niestety tak.
Dobrze. Bo Boże, ile wody!
No właśnie dlatego. Bo jest niedu-, nie, niedaleko jest inny hotel. Może tam pana przyjmą.
Dobra, dziękuję bardzo.
Dobra, pojadę sobie, wziąłem taksówkę, pożyczyłem. Szkoda bardzo. No dobra. To trzeba pojechać teraz do tego drugiego hotelu. Jeden, widzowie, to jest kontynuacja odcinka. Najlepszy kontra najgorszy hotel w Tokio. Właśnie podjeżdżam sobie taksówką. Tamten był top dziesięć, ale ten też może być. Oh my god!
Dzień dobry.
Aaaa! Który numer pokoju?
Dwanaście. Śniadanie jest o ósmej.
No dobra.
Obiad o trzynastej.
Dobra, pokój dwanaście, dobra, idziemy. Jak to strasznie wygląda. A! O Boże, wybuch! O ziemia! Co to tu robi? Pójdę. A! Co pani robi tak bez wejścia do mojego... Bez tak, bez pytania?
Ja tu sprzątam.
Wow, dobra, to ja idę na basen. Co tak pani mnie śledzi?
Nie śledzę pana, ja tu wchodzę.
No dobra, ja idę popływać w basenie. Jej, na bombę! I bum, bum, na bombę! Jej! O ma, co pani robi z tą miotłą w basenie? Boże! Dobra, ja wracam do swojego pokoju. A, co pani tak mnie śledzi? Pani ma jakiś problem? Dobra, zamykam sobie pokój na klucz. Proszę pani, no ja zamknąłem pokój na klucz, proszę się wynosić. Dobra, pójdę już spać, bo jest bardzo dziwny ten hotel. Dobra, mamy. Dobra, sleep. I... Widzowie, ten dzień był bardzo, bardzo dziwny. Moim zdaniem. A jak waszym? Moim też dziwny był.
No, chyba już będę tak na dobre szedł spać. No, to chyba jest dobry wybór. Pomocy! Co pani robi? Co pani robi w moim pokoju kompletnie? Pani oszalała? O Boże! A! A! Ja dzwonię na policję! Dzień dobry, dzień dobry! Ma, mamy jakiegoś potwora w hotelu! Dobrze, już jadę! Już jadę! A! Ona mnie miotłą bije! Policja już jest! A! Policja! Ręce do góry! Auć, auć, auć! Proszę pani, ręce do góry! Ręce do góry! Proszę pani, ręce do góry, bo zacznę strzelać! Nie daje mi pani wyboru! Ręce do góry! No już! Babciu, już, ręce do góry! Babciu, ręce do góry, no czego babcia nie usłyszała? Jedź, pojedzie pani ze mną. Nie. Proszę pani, ostatni raz ostrzegam. Raz. O nie! Ucieka! Ręce do góry! Widzowie, co to była za straszna akcja? O Boże! Dobra, widzowie, ja natychmiast biorę swój Melex i bardzo szybko lecę na lotnisko. Znaczy idę. Niestety... O, pan policjant. Niestety, proszę pana, nie udało mi się jej znaleźć, ale proszę natychmiast wracać do, sw- do Brookhaven R P. Dobra, do widzenia, panie policjancie. Wow, wow, co się dzieje? Dobra, ja natychmiast wracam do Brookhaven.
Biorę bagaż i natychmiast powrót do Brookhaven, bo to było straszne. Po prostu katastrofa. Dobra, widzowie, jak dobijecie mi czterystu pięćdziesięciu subskrypcji, to będzie trzecia część. Do zobaczenia.